Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk, fotoblogia kropka p l. Dzisiaj powiem Wam kilka słów o tym, jak poradzić sobie właśnie z takim wygniecionym tłem. Obojętnie, czy pracujemy na polipropylenie, czy na kartonie, często pojawia się właśnie taka niezbyt przyjemna faktura. Na tłach polipropylenowych wynika ona po prostu jakby z konstrukcji samego materiału, a na tłach kartonowych wynika to z tego, że często te kartonowe rury uginają się i powstaje nam taka brzydka faktura. Jak sobie z tym poradzić? Aby uniknąć rozmycia krawędzi, trzeba będzie to zdjęcie rozdzielić po prostu na dwa elementy, czyli na tło i na postać. Zrobimy to dzisiaj nowym, znaczy nie nowym, ale narzędziem zaznaczenia, o którym jeszcze nie mówiłem na fotoblogii. Nazywa się ono zakres koloru. Zakres koloru działa po prostu tak, że jeśli zaznaczymy dany kolor na zdjęciu, zostanie on zaznaczony i potem po prostu możemy dodawać kolejne i kolejne odcienie kolorów. W związku z tym, że w studiu pracujemy zazwyczaj na jednolitych tłach, będzie to naprawdę najszybsze, ponieważ używanie lasta czy narzędzia nawet szybkiego zaznaczenia, czy różdżki w takich, przy takich elementach jest dość kłopotliwe. Musielibyśmy nad tym bardzo długo siedzieć, żeby to dobrze zaznaczyć. Więc wybieramy zakres koloru i wybieramy pierwszy kolor. Mamy akurat podgląd zaznaczenia szybka maska, więc to, co jest czerwone, nie jest zaznaczone, a to, co jest w normalnym kolorze, jest po prostu zaznaczone. I następnie wybieramy pipetę z plusikiem i zaznaczamy kolejne kolory, które odpowiadają za tło. Niestety podobne kolory również zobaczymy na ubraniu modelki, ale z tym potem poradzimy sobie poprzez narzędzie szybkiego zaznaczenia. I za-, zatwierdzamy. Nie musi to być bardzo dokładnie zrobione, ponieważ nie będziemy wycinać postaci, nie będziemy wklejać jej gdzieś do innego miejsca. Teraz trzeba przejrzeć to zdjęcie, tak aby właśnie pousuwać tego typu zaznaczenia, takie bardzo drobne. Ja to zazwyczaj robię narzędziem szybkiego, szybkiego zaznaczenia z wciśniętym klawiszem Alt i po prostu najeżdżam myszką w te miejsca, które powinny zostać odznaczone. Ok, powiedzmy, że z grubsza to zdjęcie jest zaznaczone, ale jeszcze pozostaje nam poprawienie krawędzi. Ok, poprawiam krawędź, tak jak wspomniałem, wartość około siedmiu pikseli, siedmiu, ośmiu. Następnie tym narzędziem będę zaznaczał jeszcze elementy, które powinny zostać poprawione, czyli te najtrudniejsze, czyli włosy. Ok, żeby Was nie zanudzać, już to zatwierdzę.
Jeszcze tutaj będę musiał odjąć zaznaczenie z tego, z tego elementu, ponieważ wkradło nam się niestety przy zakresie koloru, ale usuwamy to w bardzo szybki sposób. I teraz tak, musimy zapisać to zaznaczenie, ponieważ po stworzeniu warstwy z tego zaznaczenia ono nam zniknie. Dlatego zapisujemy zaznaczenie jako tło fotoblogia. Ja już mam takie, takie zaznaczenie, więc nadam mu również numer dwa. I teraz klikam na nim prawym klawiszem i wybieram warstwa przez kopiowanie. Jak widać, zaznaczenie zniknęło, ale wracamy do warstwy tło. Wybieramy opcję wczytaj zaznaczenie i wczytujemy właśnie to zaznaczenie, które teraz obrócimy skrótem klawiszowym Control bądź Command Shift I. Jak widać, nasza postać została zaznaczona i również kopiujemy tę warstwę. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda to przy ro-, po rozdzieleniu. Jak widać, tutaj są delikatne niedoróbki, ale tym się nie przejmujmy. I nasza warstwa tło wygląda w ten sposób. I teraz po prostu warstwę tło będziemy rozmywać. Możemy to zrobić rozmyciem soczewkowym. Ono akurat w tym wypadku najlepiej by się sprawdziło, ale również jest najbardziej wymagające dla komputera. A w związku z tym, że nagrywam screencast, trwałoby to jeszcze dłużej. Teraz wybieramy rozmycie gaussowskie i jego promień musi być tak duży, żeby po prostu usunąć te zagniecenia. I jak widać, warstwa z naszym tłem jest wyżej niż warstwa z postacią, więc jak widać, to rozmycie również wchodzi na krawędzie tego, tej postaci, więc wybieramy rozmycie takie, które usunie fakturę z tła i zatwierdzamy. Następnie jedyne, co nam pozostaje, to przenieść warstwę z postacią nad warstwę tło. Jak widać, postać się wyostrzyła, tło pozostało rozmyte i to byłoby na tyle. Ja dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.